Witam, dzisiaj zaczniemy sobie trochę nietypowo, bo dzisiaj nie będziemy omawiać FNAFa, tylko coś bardziej przyjemnego, czyli Subnautikę. Czemu akurat Subnautica? Po pierwsze, nikt o niej nie nagrał odcinka z ciekawostek, a po drugie, nie miałem pomysłów. No to zaczynamy. A zaczniemy sobie od czegoś tajemniczego, bo od zaginionej rzeki. Czemu akurat od niej? Ponieważ ma dużo tajemnic. I opowiem wam o dwóch. Dlaczego akurat dwóch? Policzę na drugą część. Hehe. Dobra, dobra, a niby jakie tajemnice ten biom ukrywa? Otóż zaginiona rzeka jest podzielona na kilka części. Serio. I tam kiedyś żyły bardzo, bardzo duże lewiatany. Jeszcze tak dla bonusu dodam, że w zaginionej rzece jest smok morski. I niby jak tam się znalazł? Otóż obcy mu, czy tam jej zabrali jajko z młodym. Ale nie jeszcze jajo niespodziankę, tylko bardziej jajo smoka. O czym ja? Ano ta o smoku morskim. Jak prekursorzy zabrali tej smoczycy jajo, to wiadomo, jak matki reagują, jak musi się zabierze dziecko. Po prostu atakują, żeby je ochronić i odzyskać. Ale nie udało się i skończyło się, jak się skończyło. Będąc jeszcze przy temacie lewiatanów, to zastanawiało was, ile jest ich w grze. Otóż jak się je policzy, otóż te żywe, to wyjdzie nam, że w grze znajduje się 6 lewiatanów. I oczywiście chodzi mi o zwierzęta, lewiatany. A teraz się skupimy nad tym czymś. Otóż wielu myśli, że to ośmiornica albo krab. Otóż tu nikogo chyba nie zaskoczę, to jest krab. No i fanfa polega na tym, że to, co ma w tym środku, to nie jest mózg, tylko jego żołądek. No, jeśli ktoś coś je, to smacznego życzę.
Jeżeli lubisz moje filmy, to nie zapomnij ich ocenić i zostawić suba. Z góry was zapraszam na mój serwer Discord, link w opisie.
A teraz ciekawostka dla znużonych. Jeśli wam się tak nudzi w Subnautice, to możecie pozbierać pływaki, no i przyczepić je do kapsuły ratunkowej i dzięki temu ona po prostu będzie lewitowała nad ziemią. Niestety mi się tego nie udało zrobić, bo nie byłem znużony, miałem lepsze rzeczy do roboty. Mówiąc lepsze, chodzi mi o dostawanie depresji w World of Tanks. Ale wy nie jesteście o słuchaniu moich problemów psychicznych, no to wracamy do tematu odcinka. Jej! Ogólnie kiedyś rybki w Subnautice krwawiły na czerwono, a nie na żółto. Ale dlaczego teraz krwawią na żółto? Otóż przez system oceniania gier w USA. Tak, przez to. A wiecie, co łączy nasz świat z światem Subnautiki? Otóż rasizm. Tak, rasizm. Czemu akurat? Nie wiem, tak mam w scenariuszu. Jaki debil to pisał? W Subnautice panuje rasizm, ale nie na tym poziomie co u nas, tylko bardziej korporacyjny. I o co mi chodzi? Otóż w Subnautice panuje taki rasizm, że jeśli jesteś z jednej firmy, to inna cię po prostu nienawidzi firma. No i tak działa rasizm w Subnautice. Można to zauważyć na przykładzie Tekasi i Arterii z Subnautiki. Te firmy się nienawidzą i dlatego jest tam rasizm. To tyle ciekawostek jak na ten odcinek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, na razie, hej!